Proszę Państwa, pozdrawiam Was dzisiaj z interwencji lokalnej w Krośnie. Ma być przebudowywana ulica Staszica. Rosną tutaj drzewa, które pamiętam jako dziecko. Miałem wtedy trzy lata, więc czterdzieści dziewięć lat temu. To były już solidne drzewka, także one muszą mieć około sześćdziesięciu lat i miasto chce je usunąć. One są for-, ogławiane, czy tam formowane co roku, mają małe korony, e, wyglądają pięknie, jak bonsai. Em, I e, wiem, że są krytycy takiego traktowania drzew, natomiast popatrzcie, że te drzewa sobie żyją. One nie zajmują dużo przestrzeni i wręcz powiedziałbym, że y, obecność takich drzew jest y, elementem jakiejś tam doj-, dojrzałości y, sztuki ogrodowej. E, piękny klon polny. Podobno są w złym stanie zdrowotnym. Ja tego w ogóle nie widzę. Są właśnie bardzo piękne. I em, zachęcałbym jednak miasto do tego, żeby ich nie wycinać. Podobno w to miejsce mają być posadzone jakieś, jakieś graby formowane. Tylko po co, skoro powinniśmy właśnie piękne, stare, a, a, a niekoniecznie wielkie drzewa zatrzymać tutaj. Klon polny, idziemy dalej. Dalej są wiązy. Nie wiem, który gatunek. Yy, też w pięknym, pięknym stanie. Tutaj ktoś jakieś gałęzie powycinał. Kolejny wiąz. Yy, tutaj mamy klon pospolity. Tu mamy jawora. Ym, więc różnorodność gatunkowa przy tym jest duża. Yy, tu mamy kolejnego jawora. Idziemy dalej. Yy, tutaj jesteśmy przy klasztorze kapucynów. Yy, mamy yy, klon jesionolistny i dalej kolejne drzewo. Kolejne drzewo to jest też klon jesionolistny. No niby gatunek obcy, ale on nie wydaje tutaj nasion, bo on jest co roku przycinany, więc w sumie jakby jest częścią tej całej kompozycji ogrodowej. Tą część ulicy wcześniej już zagospodarowano, wycięto kilka drzew, czego nie zauważyłem, i posadzono młode, formowane drzewa. I teraz jest pytanie, po co kupować? To są dosyć drogie okazy drzewa, skoro mamy takie piękne, e, piękne sześćdziesięcioletnie, przypuszczam, albo i starsze, może siedemdziesięcioletnie drzewa tutaj. Ja jestem z tym rzędem, rzędem drzew szczególnie związany, gdyż były to klony, których liście zbierałem, jak miałem dwa i pół roku i przerysowałem ich kształt i wpisałem je, napisałem wtedy encyklopedię świata. Chciałem napisać encyklopedię, nauczyłem się właśnie pisać.
Interesowały mnie różne alfabety, pisałem alfabetem łacińskim, greckim, cyrylicą, próbowałem też nawet pismo arabskie i hieroglify Majów, natomiast interesowały mnie też kształty liści i zbierałem dane na temat różnych gatunków drzew w Krośnie. I to były właśnie moje pierwsze próby poznania taksonomii roślin na tej alejce. Niestety wycięto już jednego klona srebrzystego, który też mam, mam odrysowany. Natomiast także te drzewa pamiętam. Chodziłem wtedy z mamą i tatą za rączkę tutaj do kościoła kapucynów e, i przed mszą właśnie sobie zbierałem liście. E, No i szkoda byłoby takie piękne okazy usunąć w ramach jakiejś tam fikcyjnej kompensacji posadzenia młodych drzew, które też będą kiedyś problemem, też trzeba będzie wyciąć, przycinać, obcinać, a właśnie wydaje mi się, że w Polsce nie dbamy o historię, nie dbamy o, o ciągłość, tylko cały czas musi być coś nowego, tak? Wyciąć wszystko, zaorać. To jest taka mentalność trochę rolnika, który ma tylko pole i co roku y, wszystko niszczy i sadzi nowe, natomiast y, w takiej mentalności właśnie historyczno-leśnej powinniśmy zachować, y, zachować ciągłość i stare drzewa trzymać do końca. Ja byłem bardzo urzeczony starymi platanami w Istambule. Widziałem nawet przy pałacu sułtana taki kilkusetletni platan, który totalnie umarł, był tylko kikutem martwym i dalej tego platana trzymano. Nikt tam nie, nie, nie plótł bredni na temat bezpieczeństwa tego, że drzewa są em, w złym stanie. To są, tu są przecież zdrowe drzewa. To są absolutnie zdrowe, piękne drzewa, które będą tutaj rosły kolejne sto lat. Także zachęcam mieszkańców Krosna do pisania protestów do Urzędu Miasta, żeby się sprzeciwić em, tej wycince. Najlepiej zrobić to z ePUAP-u, żeby był ślad, żeby nikt nie powiedział, że ktoś tam coś, e, nie przysł- czegoś nie przysłał, bo właśnie dopiero ta presja społeczna pozwoli na ochronę miejskiej przyrody w każdym mieście. I tu ciekawostka. Jak miałem trzy lata i nauczyłem się pisać, poprosiłem mamę, żeby podpisała mi zeszyt Encyklopedia Świata. Chciałem opisać cały świat. I właśnie na jednej stronie były wszystkie drzewa, o których słyszałem. Oczywiście ich wszystkich nie rozpoznawałem, ale nazwy, które jako trzylatek gdzieś tam zasłyszałem, głównie od dziadka. Natomiast y, nawet wyci- wy- wycinałem sobie różne obrazki roślin. Natomiast tutaj jest dalej um, Jest dalej gdzieś, tu inna wersja tej listy drzew. Tu jest właśnie liść odrysowany z tej alei przy Ojcach Kapucynach. To jest akurat liść klonu srebrzystego, którego już nie ma, który był kilka lat temu wycięty, ale to właśnie z tej samej alei, ym, którą teraz ym, no był pomysł, żeby ją ym, całkiem wyciąć. Także mam tutaj też powody emocjonalne własne, żeby te drzewa zostały. No już wtedy przepisywałem chińskie znaki. Bardzo chciałem się nauczyć tego pisma. Tu jakieś minerały, nazwy ptaków, nazwy minerałów, rysunki różnych ptaków, także planety, alfabet Morsa. No nie ograniczałem się tylko do, do roślin. Mars. Jakoś tak fajnie, że udało mi się zachować te wspomnienia dziecinne. Bardzo mnie interesowały też stroje i mam bardzo dużo rysunków, projektów różnych strojów, głównie żołnierzy i dygnitarzy. Chciałem wtedy zostać władcą Polski. Stworzyłem potem własne królestwo, ale to jest osobna historia. Napisałem nawet konstytucję. Kiedyś mi też wróżbita w Chinach powiedział, że zostanę prezydentem Polski, ale to chyba była bardziej kurtuazja. W każdym razie nigdy się nie będę o to starał, bo to ciężka robota. Cyrylicą też mi się zdarzało pisać. No i nie zauważyłem żadnych konsultacji społecznych dotyczących tej wycinki, a jest to przecież główna oś miasta. Więc fajnie byłoby jednak zapytać mieszkańców. Popatrzcie, jak pięknie prezentują się te drzewa tutaj. No dlaczego mamy je wycinać? Kilkadziesiąt lat historii miasta Krosna, taki stały element krośnieńskiego krajobrazu. Ostatnio byłem zaproszony do prelekcji na temat bioróżnorodności miasta. Mam nawet <laughs> prowadzić spacer botaniczny w Krośnie i miałem zacząć ten spacer od tej alei drzew. Więc chciałbym, żeby miasto Krosno nie uprawiało fikcji, nie robiło tylko spotkań, tylko rzeczywiście właśnie szanowało tą swoją bioróżnorodność i stare okazy drzew, które już ma. Yy, a tu popatrzcie, aleje tych ogławianych drzew przy ulicy Lwowskiej. Przy kilku ulicach tutaj właśnie mamy drzewa z tego samego okresu. Tu mamy yy, lipę chyba krymską, tylko ona jest, ma takie większe liście, bo jest ogławiana. Yy, tam mamy klony pospolite i polne i e, jesionolistne, a tutaj tu mamy polny, a tu mamy klon srebrzysty, który był także przy ulicy, przy, przy ulicy Staszica, przy Kapucynach, ale został usunięty. I właśnie mam w swoim zielniku sprzed czterdziestu dziewięciu lat także listek takiego klonu srebrzystego odrysowany.
Ogławianie drzew jest kontrowersyjne, natomiast osobiście jestem jego wielkim zwolennikiem. To właśnie pozwala na zachowanie takiego miniaturowego formatu drzew, które nie, nie przeszkadzają, tak? Nie zacieniają budynków. A popatrzcie, w takiej koronie drzew też chowają się różne owady. Czasem nawet ptaki mają gniazda, więc jest to wartościowy element przyrody. No i fajnie, że te aleje są wielogatunkowe, czyli dodatkowe zróżnicowanie. Wracam właśnie z Urzędu Miasta Krosna, gdzie właśnie dopytywałem się co do tej inwestycji i rzeczywiście powiedziano, że jakoś miasto się zagalopowało i zrozumieli i że będą próbowali to odkręcić, także trzymajmy ich za słowo i bardzo proszę mieszkańców Krosna i okolic, a także wszystkich o pisanie protestów do Urzędu Miasta z prośbą o zachowanie alei ogławianych drzew przy ulicy Staszica wzdłuż ogrodu Ojców Kapucynów. Będę bardzo wdzięczny.